Jesteśmy w Otwocku, w szpitalu klinicznym imienia profesora Adama Grucy, gdzie realizujemy Centrum Naukowo-Dydaktyczne jako pierwsze w Polsce centrum szkoleniowe dla chirurgów z najnowocześniejszym sprzętem i wyposażeniem. Nazywam się Dawid Skowroński, jestem kierownikiem projektu z ramienia Soletanche Polska. Będzie to pierwsze w Polsce centrum szkoleniowe dla chirurgów o tak nowoczesnym wyposażeniu. Będą tu dwie kondygnacje podziemne. Powierzchnia całkowita wynosić będzie ponad pięć tysięcy metrów kwadratowych. Kubatura to ponad dwadzieścia siedem tysięcy metrów sześciennych. Będą tu sale dydaktyczne, aula wykładowa i dwanaście stanowisk do ćwiczeń dla chirurgów. Jako Soletanche Polska wykonaliśmy tutaj ściany szczelinowe o łącznym obwodzie około dwustu osiemdziesięciu metrów bieżących. Ściana szczelinowa ma grubość około pięćdziesięciu centymetrów, a jej głębokość sięga do trzynastu metrów. Wykonaliśmy tu również kotwy gruntowe, e, o długości od piętnastu do osiemnastu metrów, aby tymczasowo zabezpieczyły wykop. E, Dodatkowo są tu również zaprojektowane rozpory stalowe, jako również tymczasowe zabezpieczenie wykopu. Do wykonania pozostało nam tak naprawdę wyrównanie i dopieszczenie naszych prac i czekamy na odbiór. Wyzwania, na jakie tu napotkaliśmy, to przede wszystkim piasek wydmowy, bo znajdujemy się na wydmach, a także duże zróżnicowanie terenu na tak niewielkim obszarze. Jak widać, naokoło mamy gęstą zabudowę, gdzie my wykonywaliśmy ściany szczelinowe wewnątrz tej zabudowy, a spadek terenu pomiędzy jednym elementem a drugim ściany szczelinowej to było ponad cztery metry. W związku z tym musieliśmy wykonać trzy poziomy platform roboczych. Ale poradziliśmy sobie z tym i jak widzicie, ściany wyglądają świetnie. Jest to kolejna inwestycja, którą realizujemy z firmą Warbud dla Polskiej Służby Zdrowia. Wcześniej zrealizowaliśmy Warszawski Uniwersytet Medyczny, a teraz jesteśmy w Otwocku na Szpitalu Klinicznym.